Dzień dobry, Jacek Pochłopień. Moim gościem jest pani Anna Ledwoń, co-founder and creative director w agencji More Bananas. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Anno, wirtualna rzeczywistość, augmented reality, sztuczna inteligencja. Na co stawiać w e-commerce?
Myślę, że na wszystkie te trzy technologie, natomiast jak to mówią prawnicy, jak ja zawsze powtarzam, to zależy, bo to jest kwestia tego, czy rzeczywiście to będzie inwestycja w nasz biznes, czy koszt. Kwestia celu samego w sobie, po co my chcemy z tych technologii korzystać. Czy to jest kolejna modna rzecz, o której usłyszeliśmy właśnie na konferencji, bo mówiłam o tym wcześniej, czy rzeczywiście jest to coś, co możemy zaimplementować do własnego biznesu, do własnego e-commerce'u i będzie miało uzasadnienie z punktu widzenia budowania doświadczeń, z punktu widzenia zwiększania konwersji czy samych preferencji naszych konsumentów.
Biorąc w takim razie przykład no, przedsiębiorcy, który chce założyć albo może założył sklep internetowy, chce go rozwijać, no nie jest to może wielka korporacja. Jak pani ocenia, czy może od czego to zależy, która z tych technologii, które z tych rozwiązań może mu się przydać?
Najmniejszy próg wejścia ma sztuczna inteligencja, o dziwo. Kojarzy nam się dość futurystycznie, ale w tym momencie na rynku mamy bardzo dużo rozwiązań, z których jesteśmy w stanie nawet w sposób bezpłatny korzystać, jak chociażby rozwiązania generujące tekst w oparciu o sztuczną inteligencję, czyli zamiast samemu tworzyć opisy do sklepów, na co schodzi bardzo dużo czasu, czy samemu tworząc reklamę na Facebooka czy na Instagrama, po prostu możemy skorzystać z rozwiązania, które pozwoli nam taki tekst wygenerować w sposób automatyczny, do którego mamy sto procent praw autorskich i przede wszystkim nie ma też duplikacji kontentu. E, takie rozwiązania mamy również do generowania grafik chociażby, e, co jest dużo tańsze niż, e, nie wiem, korzystanie z Shutterstocka, który jednak jako stock jest, powiedzmy sobie szczerze, dość kosztowny. Z drugiej strony samo marketing automation, czy kwestie związane z visual i voice searchem, czyli wszystko, co związane z S E O, również oparte jest na sztucznej inteligencji, więc sklepy albo mogą ją zaimplementować, e, albo na co dzień po prostu z tego korzystają, tylko nie zdają sobie z tego sprawy. E, no i mały próg wejścia ma też na pewno rozszerzona rzeczywistość, bo rozszerzona rzeczywistość to chociażby filtry na Instagramie. E, I co prawda to nie jest rozwiązanie stricte e-commerce'owe, które implementujemy w sklepie, chociaż też można, ale jest to rozwiązanie z pogranicza marketingu. E, czy jesteśmy w stanie taki filtr stworzyć, e, żeby związać użytkownika ze sobą na dłużej, sprawić, że spędzi więcej czasu z naszą marką, e, czy finalnie generować tak zwany user-generated content, treści generowane przez naszych potencjalnych klientów bądź klientów, bo korzystając z takiego filtra na Instagramie chcą to udostępnić dalej, pokazać swoim znajomym, więc cały świat naszej marki dzięki temu podają dalej. Natomiast zdecydowanie największy próg wejścia ma wirtualna rzeczywistość i tutaj podejrzewam, że dopóki ta technologia się maksymalnie nie upowszechni i sam sprzęt który pozwala nam z tej technologii korzystać, nie będzie tańszy, no to rzeczywiście to może być dla niektórych sklepów na razie jeszcze koszt, a nie inwestycja.
Te nowoczesne rozwiązania to wcale nie musi być tak, że to oznacza jakiś koszt, a może wręcz oznaczać oszczędność.
To też wcale nie oznacza, że kogoś musimy zwalniać albo że będzie mniej miejsc na rynku pracy, dlatego że do tej pory pracowaliśmy z copywriterami, którzy tworzyli dla nas treści. Jeżeli na przykład takiego copywritera w cudzysłowie zastąpimy narzędziem opartym na sztucznej inteligencji, to tak czy siak potrzebujemy jakiegoś architekta treści, który będzie jednak decydował, co wygenerować i gdzie i w jakim miejscu zaimplementować. Więc zamykają się jedne miejsca pracy, jedne możliwości, powstają drugie, powiedzmy sobie szczerze. I jasne, to może być pewnego rodzaju optymalizacja finansowa, bo jednak zatrudnienie czterech copywriterów może być droższe niż zatrudnienie jednego architekta treści i rozwiązania opartego na sztucznej inteligencji, ale to też jest duże, to zależy, tak? Bo jakby każdy e-commerce, każde rozwiązanie jest inne.
Chyba już od czasów luddystów ta obawa istnieje, ale pewne miejsca pracy znikają, inne się pojawiają.
Powstają nowe.
Choć to pani o tym mówiła i warto to pewnie podkreślić, jeżeli mamy pracownika, który świetnie zna firmę, dobrze funkcjonuje, czy współpracownika, jakiś obszar znika, to może pojawić się inny i warto takiego człowieka zadbać, czy zastanowić się, w jaki inny sposób można go wykorzystać.
Dokładnie.
A jakich, jakich błędów unikać w implementowaniu tych nowoczesnych technologii? Jakie błędy się mogą zdarzać?
Przede wszystkim brak celu, czyli rzucanie się na taką technologię tylko dlatego, że wszyscy z niej korzystają. To bardzo często wydarza się w kontekście chociażby efektów rozszerzonej rzeczywistości w mediach społecznościowych. Dużo się o tym teraz mówi, jest to w trendach, dużo marek z tego korzysta, my chcemy być innowacyjni i tworzymy taki filtr. I kiedy pada pytanie po co? No, bo moja konkurencja też stworzyła. Ale realnie po co? Brakuje odpowiedzi, więc taki brak celu jest dla mnie podstawowym błędem. Z drugiej strony my często chcemy te rozwiązania tworzyć sami, tak? Zatrudnimy sobie programistę, zatrudnimy sobie dewelopera, niech on to tworzy od zera. To jest trochę bezsensowne i powiedzmy sobie szczerze, dużo bardziej zasobochłonne i to w kontekście czasu i zasobów ludzkich. Rzeczywiście czasami lepiej skorzystać z rozwiązań po prostu już istniejących na rynku, na przykład w modelu SaaS. Dużo bardziej efektywne. I trzecia rzecz, jeżeli my wiemy, że to jest dla naszego biznesu dobre, ale nie mamy pewności, jak to zaimplementować, to rzeczywiście dobrym rozwiązaniem jest skorzystanie z pomocy jakiegoś konsultanta zewnętrznego, stratega, marketera, agencji. Tutaj nie chcę mówić kogo, bo to też jakby jest duże, to zależy. Natomiast czasami lepiej skorzystać właśnie z zasobów ludzkich spoza naszej firmy, niż samemu implementować coś, na czym do końca się nie znamy.
W czasie konferencji CyfroweRewolucje, w której jest mowa no, o różnych obszarach, różnych narzędziach, żeby właściwie je zastosować, właściwie wybrać, to najpierw trzeba się zastanowić, trzeba dobrze popatrzeć na swój biznes, na jego specyfikę, ulokować go jakoś i, i dopiero wtedy sięgać po nowe, nowoczesne oczywiście rozwiązania, aby no, zoptymalizować tak naprawdę, czy uniknąć błędu.
Dla mnie sam marketing jest tylko i aż narzędziem i bardzo często my się koncentrujemy na przykład na, Artur mówił na konferencji o Kotlerze.
Kiedy ja dwanaście lat temu na studiach uczyłam się o Kotlerze, to stwierdziłam, że to nie jest wiedza, która mi się <laughs> przyda w jakikolwiek sposób w życiu. W tym momencie coraz częściej po niego sięgam, bo te podstawy mają dużo sensu, jak chociażby cztery P w marketingu. My się najczęściej koncentrujemy na jednym z nich, czyli na promocji, ale kiedy cała nasza polityka cenowa, dystrybucja, logistyka, mówiąc brzydko i kolokwialnie, leży, to jakiekolwiek rozwiązanie oparte na nowoczesnych technologiach nam w naszym biznesie nie pomoże. Powiedzmy sobie szczerze.
Mówimy o nowoczesnych narzędziach, o internecie, tak mówiąc w skrócie, i oczywiście jest tutaj spora za tym wiedza, ale jest też ta pewna wiedza podstawowa, tak. która czasem może w innych odsłonach, ale się wcale nie zdezaktualizowała, no i warto o niej pamiętać.
My w tym momencie, jak ja zawsze powtarzam, jesteśmy takim pokoleniem instant. Wszystkiego chcemy tu i teraz, jesteśmy niecierpliwi, chcemy, żeby sklep, biznes przynosił nam zyski w ciągu trzech miesięcy. E, Jasne, to jest potrzebne, bo jeżeli szybko sklep, biznes nie zacznie przynosić nam zysków, to po prostu nie będziemy mieli pieniędzy na jego rozwój, tylko że równolegle wokół tego powinny toczyć się wszystkie kwestie związane z budowaniem doświadczeń, z zatrudnianiem, z kulturą organizacyjną, z pewnymi optymalizacjami, chociażby związanymi z księgowością, administracją. To wszystko dookoła jest niezwykle ważne. Marketing jest tylko i aż tego po prostu przedłużeniem, więc jeżeli nie odrobimy tego zadania domowego i jakby nie zapoznamy się z podstawami, to to będzie taki efekt pożogi, tak? Po prostu marketing pociągnie nam biznes przez pół roku, tylko w pewnym momencie klienci się zorientują, że coś tu nie gra, albo przestanie jakby być skuteczne malowanie Excela na zielono.
Czy dojdziemy do takiej rzeczywistości, że w tym obszarze, o którym mówimy, biznesu, biznesu w internecie, sklepów internetowych, te rozwiązania oparte na sztucznej inteligencji, rozszerzonej rzeczywistości, et cetera, no, zdominują zdecydowanie, że czy to jest przyszłość tego biznesu? Może w dalszej perspektywie, ale czy jest?
Nie ma jednej przyszłości, jest kilkanaście albo kilkadziesiąt możliwych scenariuszy przyszłości, to jest jeden z nich, więc jest to możliwe. Jakby zadaniem forecasterów, ludzi zajmujących się przewidywaniem trendów jest to, żeby rzeczywiście móc rozpoznać te kilkanaście możliwych scenariuszy i się do nich przygotować. Ale nie jestem w stanie powiedzieć tak na pewno, kiedy to nastąpi. W, świetny polski futurysta Jacek Dukaj. Nie wszyscy wiedzą, że on oprócz książek science fiction zajmuje się właśnie futurystyką, trendami, socjologią. W swojej książce Po piśmie w ogóle przewidział przyszłość, w której nie będziemy pracować. Jedynym zawodem będą ministerstwa do spraw wartości, bo kiedy praca zniknie z, całkowicie z życia człowieka, to nasza podstawowa wartość przestanie istnieć. To jest jedna z wizji przyszłości znakomitego futurysty. Być może tak będzie, ale to jest tylko jedna z wizji. Na pewno A R, V R stale będą się rozwijać, na pewno będziemy z nich w coraz większym stopniu korzystać, ale czy nas zastąpią?
Być może, nie wiem. Na pewno warto się temu przyglądać i trzymać rękę na pulsie, jak to się ładnie mówi.
No, trzeba patrzeć na specyfikę swojego biznesu i dobierać rozwiązania. To pewnie każdy wykuwa tę własną przyszłość, każdy jest kowalem swojego losu.
No z niektórych rozwiązań możemy nawet teraz w sposób bezkosztowy skorzystać, do czego wszystkich zachęcam, jak chociażby z Headline albo R Y T, które pozwalają na właśnie generowanie tekstu w oparciu o sztuczną inteligencję. Przetestowanie ich nic nie kosztuje. No może oprócz zasobów czasowych <laughs> niezwykle cennych, ale już teraz można sprawdzić te rozwiązania, więc dlaczego, dlaczego nie? Tak samo Facebook daje narzędzie do pobrania, które jest w stu procentach darmowe, Facebook Spark A R, które pozwala na generowanie efektów rozszerzonej rzeczywistości na Facebooku, na Instagramie. Jasne, nie będzie to efekt typu Gucci, L'Oreal czy Sephora, ale sami jesteśmy w stanie tym narzędziem się pobawić i zobaczyć, że to wcale nie jest nic przerażającego i maksymalnie trudnego.
Aby rzeczywiście no, śledzić, być na bieżąco i korzystać z tych fantastycznych możliwości, o których mówiła pani Anna Ledwoń. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.